Cześć, witajcie, to znowu Masmix i znowu Bully. Co tym razem nas spotka, zobaczymy. Jesteśmy w bibliotece, skończyliśmy dokładnie w tym samym momencie, co ostatnio.
Bunch of thieving jerks!
What's up, Melvin?
Ah, greetings. Jimmy, listen. Some ruffians took it upon themselves to steal my Grottos and Gremlins character sheets and won't return them. We're playing tonight. The whole situation is untenable.
Grottos and gremlins? Boy, you are sad.
Sad? I'm distraught! Role-playing is the high point of human achievement.
<laughs>
In fact, upon reflection, I am prepared to offer a bag of groats to the fair knight, whomsoever recovers these precious screens. Do you accept the quest?
How much?
10 groats.
What?
I mean $10.
Wait here.
And you can have your pick of my wenches.
Great.
Tak jak to nerdy grają w TD Dungeons and Dragons, ale jakby nie było, ja też grałem. I nadal, więc...
I smell free food. All right, you've got something of Melvin's. Give it up. All right, I'll give it to you if you beat my friend in a little game. He kicks you in the nuts, you kick him in the nuts, until one of you gives up. If you win, you get the sheet. If not, we keep it. That's just stupid. Maybe, but I go first. That's some funny stuff right there. Okay, you win. I give up. Let's get out of here.
Haha, wygrałem. Jezu, ale dostałem kopa w jaja, aż zapiszczałem.
This is the funnest piece of paper I've ever had. What? You forgot your plush squeaky boots or whatever.
Bye now. My mom will be so disappointed.
Really do pay. That's cheating.
Nie!
Bramblestitch doesn't forget about me.
Fourth prefect, halt immediately.
A ja za co dostałem teraz? Do mnie moja desko!
Almost caught me.
Anyone yet today.
Pathetic loser. See ya!
No Jesus!
Dude, you're slow.
Tu cię złapię na prostej. Do mnie moja desko!
Come on, at least try to catch me.
You run like my crippled grandma! You run like my crippled... You run like my crippled grandma! See ya!
No nie!
Good for nothing, bum! See ya!
Gotta
Why you guys keep picking on me? I'm done running. Stop that!
Dawaj kartkę!
I can use that.
Tak jest. GNG. Gdzie jest następna kartka? To już jest płot, dobra. Jesus. Obrońca nerdów.
Oh, come on! No such thing as magic, dude! Why do you have to be so mean? Wanna fight? Oh, no!
Jezus, jak on biega, Jesus. Dobra. Kartka jest. I jeszcze jeden. Jest ostatnia kartka. Tak, na wprost. Ruda, czekaj!
Hey, girl.
Do you have something
No pewnie, że mam.
This is so
Whee!
I like
Really love bunnies. I got something to show you.
Woohoo! Jimmy scores!
I heard like 10 people made out here.
Siemka. Dobra, idziemy dalej. Dałem buziaka, możemy biegać. Ciekawe, czy w tej grze też są słoneczka.
Sure he was just
Jesus. Trzeba nabiegać z kartkami.
Please help us, Jimmy!
No idę, idę. Urzesz!
Dude, stop! This is
Pięknie. Linijką, Jesus!
Idiot.
No nie mnie! Oj, man. Dobra. Linijką. O, co tu, co tu? Gumka.
Score!
Score. Nie, po co mi te gumki? Ty, ty, ty. Fajna muzyczka.
Useless sissy!
Jestem skate'em!
Made me really. You recovered my precious
Thank you, sir. You are a noble man indeed.
Dokładnie takie same kartki ja miałem. Pamiętam.
You have earned it. And don't forget about the wedges. Brilliant!
10 dolców. Pewnie respekt u nerdów wzrósł. I spadł ogólnie w szkole.
It has felt like ages since I've...
Nice work, Jimmy.
Nawet nie.
I wish I could just stay.
Co mamy? Small offense. 11. Dobra. Skoczymy se. Dobra, macie.
Why am I so attracted?
Pokażę wam jeszcze jeden fajny motyw. Możemy sobie zagrać w Left Shift to Start. W grę! Widzicie, za dolara chyba. Szedłem do trzeciego etapu. Pamiętam, czym się strzela tam. O, widzicie, czymś się strzela, tylko nie pamiętam czym. No. Nie. Także nie wiem, czym się, nie pamiętam, czym się strzela. Nie wiem, czy jak komuś się nudzi, ma dwie gryzenie. 1,21. Ale dostanę pewnie strzała, bo nie pamiętam jak się... O, shit! Się strzela. Oj, prosto w ryj. No! Tu, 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 tu. No i widzicie, no. Tak bym sam mógł sobie postrzelać, a nie pamiętam. Wiem, że to odkryłem, ale już nie pamiętam. Czyżbym miał szansę to wygrać? Whee! Race over! Position 1! You won the race! Next race.
Także widzicie, nie będę wam tego pokazywał, ale to nie wyszedłem. Ale można sobie zagrać. O, już 12, już prawie pierwsza. Dobra, gdzie się tu idzie spać tutaj? Zarobiłem podobno jajka. Gdzie są jajka? Zapiszmy sobie grę, niech będzie tutaj. 11%. Nie, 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 nie chcę się przebierać. O. Brrn, o jest.
I'd be dead if anyone found that out.
Chętnie bym naciągnął jakąś gacie na głowę.
Scuzz bucket.
Skirt.
I hope the police come.
O, nauczyciel WF-u chyba.
Why would Mr. Hattrick gym?
Ty. Pedofil. Oż ty. A mnie moja desko. Nie, rude jest, no nie.
It wouldn't be so bad.
Hey, I'm Jimmy. I'm your type.
Can you give me something that will remind me of you?
Just for you.
<laughs> I'm really touched. Hi. If you kiss once a day, you'll live longer.
You got something on your lips.
<laughs> Tania z gry.
I can't wait to graduate so I can do that all the time.
Co to było? Spoko. Ej, gdzie tak kopytkujesz, piękna gazelo? Nie, nie, nie jesteś jednak piękna, nie. Masz coś na warce. Dobry, dobry bajer. Dobra, idziemy.
Got a lot of work before us today.
Chemistry!
Take care to follow my instructions precisely, as we will be working with volatile chemicals today.
Co tu się wciskało? A.
Good job. Keep paying attention.
O, myszka doszła, widzicie. Na początku nie było nawet... Na początku szło to wolniej i nie było myszki. Ale...
Fascinating, isn't it?
Fajne, naprawdę bardzo mi się podoba. A, chemia 3! Bardzo mi się to podoba, że na każdą lekcję wymyślili jakby...
I'm great!
Inching... A, swędzący proszek! Kolejny. Świetna rzecz, zaraz kogoś obsypiemy swędzącym proszkiem.
Another good deed done.
Mamy tu super. Nie. A, dupeczka.
You know, you smell really nice.
Fight me, Dillweed!
I think this is okay.
Really?
This is so Sweet. I like being alone with you.
Nice lip gloss.
Ona chciałaby być sam ze mną, no spoko. Jimmy, ale masz ubranie!
I should try not to tell anyone.
Spoko, nikomu nie powiem. O, całowałem się z Rudą.
All I need to do is keep the car on the track.
Siemka. No dobra, nie idź za mną już. Co? Teraz będziesz za mną chodzić? Mam własne uszy.
Hello, fellow student.
Czego? Czy ja mogę się z tego napić? Drink.
Really love bunnies.
Dobra.
My mommy says that lots of kids pee in their bed, and it's totally normal.
I've never heard anything that ridiculous.
I have to go be bored somewhere else now.
So, do you ever talk to girls?
Just once.
A poszliśmy na randkę niby, tak? Coś.
Hi, I'm so glad to see you.
If you say so. Someone keeps breaking into the
No siemka, ale bubiski.
Tell your mom.
Oh, come on, cheer up. Hey, you look nice.
Really love bunnies. They're so nice. Bite me, Dillweed!
Don't be mean.
Uhuhu.
I want to graduate.
No dobra, wiem, że chcesz zdać, ale z ciążą to ci nie grozi. Dobra. Idziemy się uczyć. English 2, ojaj. Tej lekcji nie lubię.
Looks like it's time to do the second assignment. If you finish before time, I'll let you go early.
No wiem, o Jezus. Cześć brzydka. To jest chyba najtrudniejsza lekcja.
I don't think that's in the dictionary. That's right!
G,
Good show.
G, I, T,
Well done.
I, T,
Good one.
I, S,
Keep it up.
G, G, S.
Good one.
Coś dłuższego może jest. Shift. Ej, nie, nie, nie.
Try again, James.
Nie!
I'm afraid that's not English.
S, H, I, F, T, Shift.
Good one.
O, byk, byk. Jezus.
That has to be some sort of slang, yes?
Jaki slang.
Good one.
Dobra.
Z,
Good one.
F, I, G, Fight.
Good one. Good one.
Fights. S, I, G, S,
Try again, James.
S, S, I, G,
Good one.
Sight. Past, tak jest. Fi. Jezus.
Good one.
No trafiłem przy okazji. Fi.
Good one.
F, I, S.
Good one.
Fist. Fix. F, I, G, S.
Good one.
No dobra, zdałem. Kurde, trzeba się trochę nawytężyć nad tym, ale nieźle.
Oh, you remind me of myself at your age. So full of hope, so full of vigor.
The ability to give better.
How can I be expected? Now you've made me mad! You're dead meat! Lay off! Can you pick on someone else?
Ale zrobiłem się. Social bonus.
Straight up awesome!
There we go.
<laughs> Spoko.
Done.
Dobra, zrobimy tego szybkiego.
I need help. I gotta get my friend out of class. He's gotta help me with my homework.
Really love bunnies.
Co? Specjalnie wy tego i alarm mam włączyć? No way. Gdzie to jest najbliższy kosz?
Last time I drank coffee.
I need a French.
I really love
Won mnie stąd. Ja bym chciał się tylko Cześć gruba. Ja bym chciał się tylko zapisać. I na tym myślę skończymy na pożarze i dziękuję wam bardzo za kolejny odcinek Psot i Figli. O, coś ty zrobił. Które odbywają się w tej grze i zapraszam do następnego odcinka. Trzymajcie się i do zobaczenia.